Minęły kolejne dwa tygodnie, a to znak, że czas na garść nowości w ofercie militaria kropka p l. Na początek ważna informacja, już szesnastego listopada w militaria kropka p l rusza Black Week. W ramach tej akcji będziecie mogli znaleźć w naszej ofercie produkty taniej nawet o siedemdziesiąt procent. Tak więc sprawdźcie oferty Black Weekowe zarówno na naszej stronie, jak i w naszych sklepach stacjonarnych. Przechodzimy już do właściwych nowości, a na początek nóż Bestech Knives Kendo Two Tones. Bestech to nowa marka w naszej ofercie. Znajdziecie u nas wiele nowości z tej firmy, między innymi również noże projektowane przez Polaków. Kendo Two Tones to nóż E D C, który posiada głownię o profilu Tanto. Głownia została wykonana ze stali narzędziowej D dwa. Ostrze tego noża zostało wyprowadzone szlifem płaskim. Na grzbiecie noża, a także przy okładzinach rękojeści nałożono dodatkowo czarną powłokę na głownię. Okładziny rękojeści noża zostały wykonane z laminatu G dziesięć. Nóż otwierany jest za pomocą flipera, a głownia blokowana jest blokadą typu liner lock. Na rękojeści noża znajduje się sprężysty klips, dzięki któremu możecie go swobodnie przenosić zarówno na pasie, jak i na kieszeni. Ten nóż jako nóż E D C świetnie sprawdzi się na co dzień, a także na przykład podczas biwaku czy wyprawy turystycznej. Jak już jesteśmy przy nożach, to czas na Victorinoxa. Oto model Super Tinker Wood Winter Magic Limited Edition. Jest to limitowana świąteczno-zimowa edycja kieszonkowego scyzoryka E D C firmy Victorinox. Wersja Winter Magic posiada okładziny z drewna orzechowego, na które naniesiono zimowy wzór. Oprócz okładzin ta limitowana wersja wyróżnia się również zawieszką z zimowym wzorem. To urządzenie zawiera uniwersalny zestaw dwunastu narzędzi. Mamy tutaj zatem ostrze duże, ostrze małe, otwieracz do puszek, śrubokręty, przyrząd do zdejmowania izolacji, śrubokręt krzyżak, a także rozwiertak, szpikulec i szydło. Ten scyzoryk sprzedawany jest również w ozdobnym pudełku, dlatego świetnie nadaje się na przykład na prezent. Zanim opowiem Wam o kolejnych produktach, przypominam Wam, że linki do wszystkich nowości pokazanych w tym wideo znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz czas na nowość od Olighta, a jest to latarka Javelot Mini. Jest to niewielka, podręczna latarka taktyczna. Świeci diodą High Performance L E D i wyposażona jest w optykę P M M A T I R. Jej maksymalna moc to tysiąc lumenów, a zasięg to aż sześćset metrów. Korpus latarki wykonano z aluminium lotniczego. Uszczelniono ją systemem o-ringów, co gwarantuje wodoodporność na poziomie I P X osiem. Latarka wyposażona jest oczywiście w elektroniczny system, który kieruje poborem prądu przez diodę, dzięki czemu w każdym trybie świeci ona z jednakową mocą aż do całkowitego wyczerpania się akumulatora. Dzięki kilku trybom światła stałego ta latarka świetnie sprawdzi się jako latarka taktyczna, niewielki szperacz, a także jako latarka do użytku codziennego. Latarka zasilana jest akumulatorem osiemnaście tysięcy pięćset o pojemności dwa tysiące czterdzieści miliamperogodzin.
Ładowarka załączona jest w komplecie. W komplecie z latarką otrzymujecie taką oto plastikową kaburę, dzięki czemu możecie latarkę swobodnie przenosić na pasie. A teraz coś od firmy Pentagon, czyli bluza Falcon Pro. Jest to ciepła, zapinana na zamek błyskawiczny całoroczna bluza z kapturem. Wewnętrzna część bluzy została wykonana z miękkiego materiału Polartec. Ten materiał bardzo dobrze absorbuje i na długo zatrzymuje ciepło wytworzone przez organizm użytkownika. Bluza Falcon Pro wyposażona jest w trzy kieszenie, w tym jedną na ramieniu. Wysokie zapięcie, a także kaptur chronią szyję i twarz przed nieprzyjemnymi warunkami atmosferycznymi. Bluza została skrojona w taki sposób, aby sprzyjać swobodzie ruchu, a także znakomitej wentylacji pod warstwą odzieży. Bluza świetnie sprawdzi się na przykład pod softshellem, ale również jako warstwa wierzchnia. Czas na buty, a jest to firma Lowa i buty G T X M K dwa. Są to buty taktyczne o bardzo lekkiej konstrukcji, które wykonane zostały z połączenia wytrzymałej skóry zamszowej oraz oddychającego materiału typu Cordura. W podeszwie zastosowano technologię Slip Resistance, która chroni przed poślizgiem na mokrych i tłustych nawierzchniach. Buty wyposażono w wodoodporną i oddychającą membranę typu Gore-Tex. System usztywnienia kostki z miękkim kołnierzem zabezpiecza stopę i kostkę przed urazami. Buty wyposażono w szybki system sznurowania, dzięki metalowym przelotkom pozwala to na szybkie zdjęcie bądź założenie obuwia. Te Lowy to buty o przeznaczeniu taktycznym, ale sprawdzą się również na przykład na górskie wyprawy, a także do użytku codziennego. A kolejna nowość dzisiaj to ultra lekki śpiwór Salewa Rozes Ultralight. Jest to komfortowy śpiwór o ergonomicznym kształcie mumii. Wypełniony został syntetycznym mikrowłóknem z recyklingu Powerloft. Włókno to zatrzymuje ciepło oraz dobrze izoluje nawet podczas kontaktu z wilgocią. Zewnętrzną warstwę tego śpiworu wykonano z impregnowanego nylonu D W R. Zapobiega on wchłanianiu wody przez tkaninę. W dolnej części znajduje się zamek błyskawiczny zapewniający dodatkową ochronę cieplną. Ten śpiwór jest niewielki i naprawdę bardzo lekki, dlatego zmieści się nawet w niewielkim plecaku. No i na koniec plecak M-Tac Large Assault Pack. Jest to spory plecak taktyczny o pojemności wynoszącej trzydzieści sześć litrów. Cały plecak został wykonany z wytrzymałego i odpornego na przetarcia poliestru. Model ten został wyposażony w laserowe nacięcia, które są kompatybilne z systemem MOLLE. Plecak ma dwie komory główne, które są zamykane na zamki błyskawiczne. Na przodzie plecaka znajdują się dwie mniejsze kieszenie zamykane również na zamki, w których będzie można przenosić najpotrzebniejsze akcesoria. System nośny plecaka stanowią szerokie szelki wyposażone w deringi oraz regulowany pas biodrowy. W górnej części plecaka znajduje się uchwyt transportowy. Ten plecak sprawdzi się również jako typowy three day pack, czyli na krótkie wyprawy turystyczne. To tyle na dziś, a ja oczywiście na zakończenie przypominam Wam o odwiedzaniu naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia.